Unia dwóch prędkości. Na pewno słyszeliście to określenie, mające podzielić Unię Europejską na dwie części, tą lepszą pierwszej prędkości i tą gorszą. Słowa te pierwszy raz były wypowiedziane, o ile dobrze pamiętam, podczas spotkania głów państw zachodnich, Niemiec, Francji, Włoch i Hiszpanii. I chyba miał to być jakiś dyplomatyczny pokaz siły i groźba skierowana do krajów Europy Wschodniej, sprzeciwiających się polityce Niemiec i Brukseli. No to co ja mogę o tym powiedzieć? I jak to skomentować? Otóż ja jestem jak najbardziej za pomysłem Unii dwóch prędkości. Wystarczy tylko popatrzeć na główny zegar pokazujący tą prędkość, czyli mapę wzrostu gospodarczego. Więc jeśli chodzi o prognozy wzrostu na rok dwa tysiące siedemnasty, to może najpierw przyjrzyjmy się kilku krajom naszego regionu. I co my tu mamy? Rumunia pięć przecinek siedem procent, Słowenia pięć przecinek trzy procent, Estonia cztery przecinek cztery procent, Węgry cztery przecinek dwa procent, Łotwa cztery procent, Polska cztery procent, Litwa trzy przecinek dziewięć procent, Bułgaria trzy przecinek pięć procent, Słowacja trzy przecinek jeden procent, Czechy dwa przecinek dziewięć procent. A teraz weźmy kraje Europy pierwszej prędkości. Tu liderem jest Hiszpania, trzy procent. Ale to bierze się po prostu z częściowego odrabiania strat, które ta gospodarka poniosła przez ostatnie lata. Drugie są Niemcy, jeden przecinek siedem procent, potem Włochy jeden przecinek dwa procent i Francja jeden przecinek jeden procent. Średnia z tego wychodzi taka, że kraje naszego regionu, tak zwanego Trójmorza, rozwijają się w tym momencie ponad dwa razy szybciej od czwórki Niemcy, Francja, Włochy, Hiszpania. Więc teraz już nie wiem, czy Angela Merkel jest chora umysłowo, co potwierdzałaby również jej polityka imigracyjna, czy po prostu chodziło jej, że ich pierwsza prędkość to jazda na jedynce, a nasza druga prędkość to jazda na drugim biegu ponad dwa razy szybszym od nich. Nie ulega wątpliwości, że to w naszym regionie jest potencjał wzrostu przez najbliższe lata, a oni osiągnęli już swój maksymalny poziom, który będzie bardzo trudno im przeskoczyć. I to z wielu powodów. Pierwszy mógłbym określić cytatem ze Świata według Kiepskich, a mianowicie słowami Ferdka do Boczka. Za dużo pan żresz w stosunku do tego, co pan wytwarzasz. To zdanie najlepiej podsumowuje większość krajów Europy Zachodniej, w szczególności Francję, Włochy i Hiszpanię. Za duże pensje, za dużo ludzi na socjalu i przez to za duże podatki, więc produkcja w krajach Europy Zachodniej staje się nieopłacalna, a apetyty na wysokie pensje i socjal rosną. Przyjrzyjcie się temu, jak wygląda mapa świata. Myślę, że większość z Was mniej więcej się orientuje, że kraje europejskie nie są największe na świecie. Jednak gdy przyjrzymy się mapie ukazującej siłę gospodarek, wtedy Rosja i Afryka stają się malusieńkie, a Europa Zachodnia pompuje się jak balon. Jednak nie jest tak wesoło, jak mogłoby się wydawać, bo niestety na mapie pokazującej zadłużenie krajów Europa jest jeszcze bardziej napompowana. I te długi są już praktycznie nie do oddania. Lata, w których kraje Europy pompowały się gospodarczo, były to lata od drugiej wojny światowej do powiedzmy lat dziewięćdziesiątych, a nawet początku dwutysięcznych. Ewidentnym końcem tej epoki był kryzys z roku dwa tysiące ósmego. Od tego momentu wszystkie te kraje albo traciły, albo rosły mniej niż dwa procent, czyli uwzględniając inflację realnie nie rosły nic. Cały sukces tych krajów był zrobiony wysiłkiem poprzednich pokoleń. Jednak świat był wtedy inny. My, oddzieleni żelazną kurtyną, zacofani, nie byliśmy dla nich konkurencją. Chiny wtedy słabsze gospodarczo od Włoch nie liczyły się na świecie.
Wtedy istniały tylko U S A, Europa Zachodnia i Japonia. I to te kraje wytwarzały większość światowych dóbr. Reszta świata kupowała od nich, bo była zbyt zacofana technologicznie, by wytworzyć coś, co mogłoby z nimi konkurować. Jednak po upadku komunizmu świat zaczął się zmieniać. Zniknęła część podziałów, a korporacje i zachodnie firmy zaczęły przenosić produkcję do krajów z tanią siłą roboczą, między innymi do Polski i Chin. Jednak to, co na początku wydawało się dobrym interesem, długoterminowo okazało się katastrofą. Produkcja przeniosła się po części do Europy Wschodniej, ale w większości do Azji, oferującej jeszcze tańszą siłę roboczą. To pozbawiło miejsc pracy ludzi na zachodzie. Dodatkowo technologie się rozprzestrzeniły po całym świecie i w tym momencie wszyscy są w stanie wyprodukować praktycznie wszystko to, co Europa Zachodnia, a w niektórych dziedzinach Europa została z tyłu, jak choćby elektronika. Polska też potrafi teraz tworzyć produkty często lepsze niż Zachód, jak choćby nasze autobusy. Dlatego Zachód Europy nie ma praktycznie szans na to, by ruszyć się do przodu. Gadanie o Unii dwóch prędkości, w której to Zachód Europy miałby się rozwijać szybciej, to po prostu brednie. Nie będzie tam żadnego wzrostu produkcji, bo nikt nie chce tam produkować. Zachodni Europejczycy pracują po prostu gorzej, mniej wydajnie od na przykład Polaków i skośnookich Azjatów, a trzeba im płacić cztery razy więcej. Dlatego taki Whirlpool czym prędzej ucieka z Francji do Polski. Macron przez to płacze i próbuje grozić Polsce, że wyrzuci polskich pracowników. W takim wypadku życzę mu powodzenia, skoro chce wyrzucić najlepszych pracowników, a w to miejsce ściągnąć imigrantów na socjal. Powiem wam, jestem tego pewien, że Włochy, Hiszpania i Francja długo tak nie pociągną. Oni żyją teraz na przejadaniu tego, co wypracowały poprzednie pokolenia oraz na gigantycznym, ciągle rosnącym kredycie, przy którym dług Polski to pikuś. Dodatkowo obciążają się coraz większą rzeszą przybyszów, którzy mają wymagania, a pracować nie potrafią. Czysta matematyka mówi, że takie coś nie może trwać wiecznie. I co prawda na gospodarczej mapie nadal są napompowanym balonikiem, ale takim, który może w każdej chwili pęknąć. To, że euro nie poleciało jeszcze do tej pory drastycznie w dół, to głównie zasługa Niemiec, bo ten kraj jest w innej sytuacji niż tamte trzy skazane według mnie na upadek. Niemcy w Unii Europejskiej bardzo dobrze się ustawiły, bo praktycznie cała Unia jest ich rynkiem zbytu i praktycznie wszystkie kraje Unii ze wszystkich partnerów handlowych najwięcej kupują od Niemiec. Po drugie, większość półproduktów Niemcy tanio produkują w Polsce i Europie Wschodniej, jak na przykład części samochodów, z których potem szybko składają u siebie drogie samochody i mają na tym ogromny zysk. I po trzecie, na świecie znana jest niemiecka jakość. Ludzie są skłonni płacić więcej za niemiecki samochód czy maszynę i jest masa takich odbiorców, którzy wybiorą produkt niemiecki niż na przykład cztery razy tańszy produkt chiński. A jak już jesteśmy przy Chinach, to jako ciekawostkę powiem, że Niemcy sprzedają Chinom więcej niż od nich kupują, a my na przykład kupujemy od Chin dziesięć razy więcej niż im sprzedajemy. Dlatego tylko Niemcy z tej czwórki z Francją, Włochami i Hiszpanią mają realne przełożenie gospodarki na zarobki i poziom życia, a pozostałe są już tylko napompowanymi balonikami, z których uchodzi powietrze i tylko to, że posługują się tą samą walutą co Niemcy i tylko pompowanie gigantycznym kredytem sprawia, że jeszcze nie splaczały. Ale to tylko kwestia czasu, że nawet Niemcy nie będą w stanie utrzymać tego teatrzyku, a najlepiej wiedzą o tym sami Niemcy i już się przygotowują na gigantyczną zapaść, jaka czeka tamte kraje.
A jak to robią? Ano tak, że w zeszłym roku po cichu zaczęli drukować marki. Niemcy dobrze wiedzą, że tylko ich gospodarka z tamtej czwórki nie jest przewartościowana i w razie czego nie chcą dźwigać kryzysu, który nie ma wątpliwości spadnie na tamte kraje. Niemcy wtedy umyją rączki, wprowadzą marki i powiedzą, że nie mają z nimi nic wspólnego. Wszyscy wiedzą, że w Europie nie ma przyjaźni, tylko interesy. Oczywiście Deutsche Bank też się chwieje, więc możliwe, że wprowadzą marki dopiero po jego upadku, który będzie równoznaczny z upadkiem waluty euro. Jednak marka według mnie zachowa wartość, bo klienci na niemieckie produkty zawsze się znajdą. Jednak kres Niemiec to też tylko kwestia czasu, może trochę dłuższego, może kilkudziesięciu lat, ale jest raczej nieodwracalna, zważywszy na to, że Frankfurt już w ponad pięćdziesięciu procentach jest zamieszkały przez imigrantów, którym raczej nie chce się pracować. A więc podsumowując Unię dwóch prędkości, to możecie być pewni, że nie zobaczycie czegoś takiego przez najbliższe lata albo i wcale, że któryś kraj z tamtej czwórki rozwija się nagle szybciej niż Polska. Jestem prawie pewien tego, że jeśli nadal będą podtrzymywać tak rozbudowany socjal i przez to wysokie podatki, to ich gospodarki zaczną się zwijać jak stara wykładzina. Należy dodać jeszcze, że na europejskiej walucie wiszą już dwa trupy, Grecja i Portugalia. Biorąc jeszcze pod uwagę, że w Szwecji i we Francji w każdej chwili mogą wybuchnąć wojny domowe, to naprawdę nie jest kolorowo. My jako kraj Unii też to odczujemy, ale na szczęście zostaliśmy przy złotówkach. Poza tym nasze pensje są nawet zaniżone w stosunku do tego, jakie być powinny, więc, że tak powiem, nie mamy za bardzo z czego spaść. Tak czy inaczej, raczej nie oszczędzałbym w euro, bo może się okazać, że zamiast oszczędności masz trochę papieru toaletowego. I ogólnie sytuacja na świecie się zmienia. Nie wiadomo, czy za kilka lat juan nie zastąpi dolara i co wtedy się stanie, tego nikt nie wie. Jak macie oszczędzać, to najlepiej w złotówkach, bo tutaj rozwój przez najbliższe lata jest pewny i raczej złotówka będzie zyskiwać na wartości w stosunku do euro czy też dolara. A najlepiej co wypłatę kupcie sobie coś srebrnego albo złotego, nawet coś małego. Wtedy będziecie mieć pewność, że gdy przyjdzie czarna godzina w tym niepewnym świecie, to przynajmniej będziecie mieć srebrny łańcuszek, żeby dać rolnikowi za worek ziemniaków. Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do subskrypcji, polubień, udostępniania, oglądania innych filmów na kanale. Możecie też polubić moją stronę na Facebooku, a jeśli ktoś ma wolną złotówkę, to zawsze też może wesprzeć mój kanał. Dziękuję.